Dzień dobry!
Cóż ja widzę, moja panno? W domu bałagan, a ty leniuchujesz? Bierz w tej chwili ścierkę, miotłę i wiadro. Sprzątnij ganek, schody, kuchnię.
No rusz się do kuchni! Obiad przygotuj!
Te delikatne stworzenie, ten tłuściutki kąsek będzie jeszcze lepiej smakował niż starucha. Musisz je sprytnie podejść, żeby obie zjeść.
Posprzątaj mój pokój.
Ależ pani!
Wszedł więc do izby, a kiedy stanął przed łóżkiem, zobaczył w nim wilka.
Powiedz twemu panu, że mu składam podziękowanie, gdyż wielce mnie tym ucieszył.
Idź do warzywnika i przynieś mi dynię.
Czy jesteś pewien, że to nasz domek?
Jaśnie wielmożnego pana, szarabana!
Uwaga, uwaga! Dworzanie! Ważne ogłoszenie z królewskiego dworu.
Jak dobrze być krasnalem, mieć małą leśną chatkę i sześciu dobrych druhów, przyjaźni na dokładkę. I sześciu dobrych druhów, brudasków tak jak ty.